Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku Mortal Kombat vs. DC Universe. Doszliśmy do czwartego chaptera, tym razem jako Zielona Latarnia. Zobaczmy, jak tutaj się on sprawuje w ogóle w walce. Co ma ciekawego. No jakieś tam, wiecie, ciosy związane z tą swoim pierścieniem, sorki, swoją, kurczę. Swoim pierścionkiem. Tylko że widzę, że jakieś pojedyncze tam ciosy posiada, ale za bardzo takich łączonych ataków nie ma. O! No dobra, 30% udało się tutaj troszeczkę go zdamage'ować, nawet całkiem sporo. No ale teraz... Okej, fajnie. Kontra poszła. Nie jest źle, nie jest źle. Jeszcze jeden cios i będziemy mieli go z głowy. Pięknie. Green Lantern. No może nie było to piękne, ale wygraliśmy, wygraliśmy, o to tu chodzi. Dobra, troszeczkę on ma takie, wiecie, całkiem inny styl niż pozostałe postacie. Praktycznie jeden cios możemy <laughs> zadawać jakiś. Nie ma jakichś takich łączonych, że kilka razy jakiś przycisk naciskam. O, teraz coś tam wyszło, ale to jest, no po prostu trzeba kombinację wykonywać. Tam było tak, że wystarczyło jeden ten sam przycisk wciskać i mieliśmy jakąś kombinację.
This is a foolish waste of valuable time.
Tutaj jednak
The merging of worlds is contaminating the galaxy, infecting your very substance with rage.
troszeczkę bardziej skomplikowane są.
For the moment we can control it here on Oa, but if unchecked, it will spread across the universes.
Then we'll stop it.
If it continues to progress at this rate, energies throughout will be redistributed and corrupted.
No Lantern's ring will be unaffected or remain intact.
Nor will any other being in the galaxy escape. Neither universe will survive.
Why is this happening?
We are uncertain of the cause, but we believe this anomaly originated on Earth at the moment of Darkseid's defeat.
You know anything about that, Lex?
It is highly unlikely that Lex Luthor is capable of influencing devastation on such a cosmic scale.
You on Earth must work together to locate the source of the disruption and destroy it before the merge is complete.
Looks like we have no choice.
Don't worry, handsome. We won't bite. Much.
Earth Sector 2814 is under your protection. We cannot spare any of the Lantern Corps to help. Charge your ring and return quickly. There is not much time.
That's more like it.
So what's it going to be, hero? Do we work together, or do I have to save the world in spite of you?
Remember, I don't trust you, Luthor.
The feeling is mutual.
That's the UN communicator. I have to leave you here. If I were you, Catwoman, I wouldn't turn my back on him.
I can take care of myself.
Idiot. Home sweet home. Or at least it used to be before Darkseid got to it.
You brought it on yourself, Lex. From what I hear, you helped Darkseid.
I never take sides. I chose the lesser of two evils. The worst Superman would do is hand me over to the authorities. Darkseid, on the other hand, would destroy everything. It wasn't much of a choice.
Seems like we don't have one now either. So what's the plan?
Simple. We find a way to turn this situation to our advantage.
Wonder Woman, this is Green Lantern. What's going on?
I'll tell you what's going on, Green Lantern.
Who are you?
Name's Jax. And now that the introductions are out of the way, we're shutting you down.
Okej, tym razem Jax, uniwersum oczywiście Mortala. Próbuję tutaj jakiś komba, nie wiem, wiecie, te pojedyncze takie ciosy to nie bardzo mnie tutaj bawi, to wolałbym jakieś inne ciosy zmajstrować, ale kurwa mać, no ty, próbuję nic, nic. No dawaj, puszczę. No co jest? Dlaczego on tak długo walił we mnie tym? Dobra, spróbujmy może z nogi troszeczkę powalić, bo widzę, że ręce to ma takie... Przestań, kurwa, szkoda gadać. Okej, dobra, mam nadzieję, że go dobiję tutaj tym. No niech będzie, pierwsza dla nas, ale ja to kiepsko widzę. To jest dopiero druga walka ogólnie. Przed nami jeszcze zostało dwóch przeciwników. No to będzie może na pewno <laughs> ciekawe, ciekawe. O, jeszcze zajebiście, zajebiście. Uciekaj, uciekaj. Kończ, kończ, kończ. Okej, coś tam oberwał. A, w pizdu, dawaj, dawaj, młotkiem go. Pięknie. No ja coś tam no, mu zabraliśmy, jakby nie patrzał. Już jest na wykończeniu. No i dobra, druga walka nasza. Ale kompletnie nie ogarniam tej postaci.
Jax!
You again?
Sonya Blade to Special Forces. Jax is down.
Don't try it, lady. Things have changed since the last time we faced off.
Negative, negative. I can handle it myself.
Not this time.
No dobra, Sonya Blade, zobaczmy, jak tutaj pójdzie z nią. Na razie tam troszeczkę oberwała od nas, co nie zmienia faktu, że boję się, jak podejdzie. Okej, udało się wywalić, ale no tutaj akurat z tym. No właśnie. No właśnie, no właśnie, o tym mówię, o tym cały czas wspominam. Zajebiście, zajebiście to wyszło. Nie, nie, tylko nie to. A idź pan w chuj z taką robotą. Nie no, muszę tutaj rage'a użyć. Okej, druga runda, druga runda. Pierwszą jakoś tam przetrwałem. Co nie zmienia faktu, że było ciężko, było ciężko i druga nie zapowiada się na prostszą w ogóle rundę. O nie, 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 tylko nie, zrób tutaj mi właśnie całej seryjki. No wstawaj, kurwa, <laughs> mać, wstawaj. Co za kurcze koleś. Okej, no jakoś poszło, jakoś poszło, ledwo co. Jak zwykle zresztą.
Green Lantern, am I glad to see you?
Hey, Cap. How you feeling?
I won't attack you, Green Lantern. I think I finally have the rage under control. It's all coming from this other universe trying to merge with ours. Its energy creates this terrible fury. You just want to hit something.
That's what the Guardian said. How did you figure it out?
Their alien gods are creating interference with my powers and infecting me with their combat rage.
Great. Out of control magical alien god powers. So that would make you a danger to us and yourself.
None of us is safe from the rage until this is stopped. I have to go back to the Rock of Eternity to get closer to the gods and see how we can defeat this combat rage. There has to be a way.
Good luck, Cap.
Wizard! Wizard, I need your help!
There are no wizards or sorcerers here.
This place is not for you! Listen to me! Your presence here places my world in great danger!
It is you who does not belong. I am Raiden, God of Thunder. Ethereal power courses through this place, yet it is unfamiliar. Tell me, for what purpose does this place exist?
This is a focal point between the realm of the gods and men. The gods give me their powers.
Which gods?
Please, I'm losing control. You're corrupting this place. You have to leave. I will make you leave. Now!
Dobra, kończymy tutaj, ale coś mi tutaj nie pasuje. Czy były tylko 3 walki z udziałem Zielonej Latarni? Wydaje mi się, że 3. Ale okej, no jak widzicie, piąty chapterek przed nami, tym razem jako Kapitan Marvel. To oczywiście w następnym odcinku. Tutaj już się żegnamy. I co? Zapraszam do kolejnego oczywiście. Na razie, cześć!